Hej, z tej strony po raz kolejny wasz ulubiony redaktor Julian, a oto przed wami kolejny odcinek serii Stare versus Nowe od GameBy kropka p l. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się dwóm produkcjom o istotach spożywających krew, czyli oczywiście o wampirach. Pierwszym tytułem, o którym będzie dziś mowa, jest wydany w czerwcu ubiegłego roku Vampyr. Wcielaliśmy się w nim w Jonathana Reeda, lekarza polowego, który po powrocie z pierwszej wojny światowej zostaje zamieniony w wampira. Zyskuje dzięki temu nadludzkie zdolności, jednak nie jest to takie fajne, jak brzmi, ponieważ zmuszony jest oczywiście do picia ludzkiej krwi. Prawie jak naczelny. Jako gracz wybieramy kolejne ofiary, co wpływać ma na fabułę. Ponadto w Londynie panuje epidemia hiszpanki, więc jako lekarz wypadałoby nam coś z tym zrobić. No i jeszcze pojawiają się inne wampiry oraz ich łowcy. Słowem, prawie jak u mnie na dzielnicy. Vampyr w założeniu miał być nową, najlepszą grą z wampirami w roli głównej. No i właśnie przez to gracze zbyt dużo od niego oczekiwali. Oberwało się głównie mechanice walki, zbyt liniowej fabule, dialogom oraz animacjom twarzy. Jeżeli jednak odłożyć na bok oczekiwania, jest to gra całkiem dobra, o czym świadczą pozytywne recenzje oraz spora ilość sprzedanych kopii. Podium, jeśli chodzi o gry z wampirami w roli głównej, należy jednak cały czas do wydanego w dwa tysiące czwartym roku Vampire The Masquerade Bloodlines. Akcja produkcji miała miejsce w Los Angeles dwudziestego pierwszego wieku. Wcielaliśmy się tam w nowo powstałego wampira, a do dyspozycji mieliśmy mocno rozbudowany system R P G wzorowany na wersji papierowej. Wybrać mogliśmy jeden z siedmiu klanów wampirów, każdy ze swoimi specjalnymi zdolnościami oraz wadami. Już na samym początku zabawy rzuceni byliśmy w wir knowań pomiędzy frakcjami, co pozwalało na poprowadzenie fabuły na niezliczoną ilość sposobów. Dostawaliśmy także wolność co do sposobu wykonywania zadań. Przeciwników mogliśmy po prostu zastrzelić, pokonać wampirzymi mocami lub ominąć. Gra dawała nam pod każdym względem ogromną swobodę działań. Ciekawym elementem była tytułowa maskarada. Nie mogliśmy dopuścić do tego, aby wydało się, że jesteśmy wampirami. Wraz ze spadkiem naszych punktów maskarady pojawiali się łowcy polujący na nas. A kiedy licznik dobił do zera, kończyło się to naszą automatyczną śmiercią. Dobrze napisana fabuła także przyczyniła się do kultowości Vampire The Masquerade Bloodlines. Jednak pomijając to wszystko, gra miała jedną wielką wadę. Mianowicie od strony technicznej była straszliwie niedopracowana.
Błędy i bugi spotykaliśmy tu na każdym kroku. Powodem było zbyt wczesne wydanie tytułu, spowodowane narzuconymi z góry deadline'ami, co w połączeniu z wydaniem w tym samym czasie Half-Life dwa odbiło się na sprzedaży. Jest to kolejny przykład tego, że nie należy wydawać niedokończonych produkcji. Pozdrowienia dla Todda Howarda. Obecnie w internecie są jednak dostępne fanowskie patche, które znacznie poprawiają rozgrywkę oraz dodają te elementy gry, które wcześniej zostały wycięte. W przyszłym roku premierę ma mieć Vampire The Masquerade Bloodlines dwa i to on pewnie zdetronizuje pierwszą część. Wampyrowi się to niestety nie udało. Z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zobaczymy się za tydzień w kolejnym odcinku Stare versus Nowe.